Cześć, witam was bardzo serdecznie w ostatnim materiale z FIFA 12. Będzie to oczywiście film, nie wiem jak to za bardzo określić, ale żegnający nas z przygodą z tej edycji gry. No i postanowiliśmy wraz z Mateuszem nagrać Dwa Pady Przez Świat. I witaj tak a propos.
Tak, więc cześć wszystkim.
Okej.
Tak.
Zagramy sobie PSG.
<laughs> Przywitanie mamy ze sobą.
No i naszym rywalem będzie Arsenal. Okej.
Mhm.
Wypadałoby, żeby ostatni mecz...
Ja już czekam na niego.
O, okej, w porządku. Mógłbyś zaznaczyć gotowe, może by to trochę wymusiło większą presję.
Jeszcze tak pospamuję trochę.
Okej, to ty sobie pospamuj.
O, dobra.
Dobra. Może nie, dobra. Już myślałem, że może zagra sobie bramkarzem. W ogóle strasznie długi nick. Więc raczej daruję sobie...
Powiem ci, że nie sprawdzałem, jaki ma. Co do tego, wstawiłem Meneza do środka pola, bo nie miałem go gdzie wstawić, a ten gracz, jak zapewne wiesz, jest bardzo dobry.
Mhm, okej. O, Alexa mamy.
Tak.
No to...
Postanowiłem, że go w sprowadzenie Lugano, bo Lugano.
Mhm. Okej.
Nie mój gust.
Na szczęście...
Poza tym Alex jest Brazylijczykiem.
Aha, okej, no rzeczywiście to ma duży wpływ. Mam nadzieję, że...
No lubię Brazylijczyków.
A, okej, o to chodzi. Będzie fajnie, bo warunki pogodowe całkiem w porządku, akcja bardzo ładna i od razu mamy bramkę. No, gratulacje, w trzeciej minucie Gameiro pokonuje bramkarza. Więc gratulacje ci się należą.
<laughs> Jej! Dziękuję. No cóż, trochę szczęścia.
Okej. Oczywiście, że nie. To było idealnie rozegrane.
Ładne podanie tu do środka pola.
Okej, i Szczęsny pokonany. To jedziemy szybko. Może uda się strzelić drugą bramkę, czy też się bronimy? Jaka decyzja?
Znaczy, ja bym proponował, kto atakuje, ten wygrywa.
Kontratakować? No dobra, okej, rozumiem.
A kto się broni, ten dostaje w...
<clears throat> Czyli... O, okej, udało się wybić.
Tak.
W tym momencie...
No, nie zdążyłem podać, sorki.
Jest, okej. Jedziemy, jeszcze jedna akcja, kontratak.
Dobra. Dobra, dobra, luz, aż tam.
Pięknie, okej, Mertesacker nie powinien mnie dogonić. Nie zagrałem piłki. No.
Jak sam wiesz, Mertesacker nie jest najszybszym zawodnikiem.
Tak, i to będziemy musieli raczej wykorzystać.
Mhm. Czy mi się wydaje, czy on jest nie najsłabszym, najwolniejszym zawodnikiem Barclays Premier League z tych czołowych zespołów?
Wiesz co, to nie jest...
Czy chociaż może na równi z Carragherem?
Choć... Tak, jeżeli chodzi jeszcze oczywiście o piłkarzy z pola, tak żeby nie było wątpliwości.
No, bramkarze, powiem ci, że niektórzy są szybsi niż ten.
Myślisz? Ale masz na myśli FIFA czy rzeczywistość?
No, na przykład Shen. Mam na myśli rzeczywistość.
A, no to no to, no okej, bramkarze...
Joe Hart, powiedzmy.
No, na pewno Hart jest zdecydowanie szybszy. Przynajmniej tak.
Nie wiem, widziałeś zapewne ten filmik.
Tak.
Tak, bo...
Oczywiście chodzi nam o film, w którym Hart przebiega całe boisko i jeszcze udało mu się wyciągnąć strzał Rooneya, jeżeli dobrze pamiętam. Prawdopodobnie kojarzycie tą sytuację.
Tak, dobrze pamiętasz.
Nie wiem co.
Nie mam jak wrzucić. O, teraz dopiero się pokazało.
Brawo, brawo. Okej, prawie udało się strzelić.
O, i musimy się cofać, bo kontratak idzie groźny, tam Walcott u góry. Okej, ale nie uda się przejąć. Jerzy, dobra. Na szczęście piłka jest nasza?
Ale udało się dobrze, bardzo dobrze.
Okej.
W razie gdybyśmy wygrywali po 60. minucie, tak oj, rozgadałem się, znowu nie podałem.
Oj.
Jakbyśmy wygrywali tak w okolicach 60. minuty, to mam tu Sissoko na ławce i jakiego nazwisko się czyta?
Mhm.
Shantom? Coś takiego.
Mhm, okej.
Nie bardzo wiem, jak to się...
Pięknie, nie.
No nie! I wciąż nie mogę, no.
<laughs> Tak, Fatum cały czas nad tobą czuwa. Nie wiem, czy tak można to określić.
No tak.
I bramka z piątki jest praktycznie niemożliwa.
Jest możliwa, ale nie w serii...
Na pewno nie na nagraniu.
No tak. Nie wiem, czy pamiętasz, jak strzeliłem tobie poza nagraniem piętą.
No, wiesz co, nie bardzo. Ładny strzał. Dobra próba.
Sorry.
Nie, okej, trzeba próbować.
Trochę. No. Sissoko i Shantom.
Mhm, dobra. Mhm.
Tam, nie wiem, czy Shantom. Kurde, nie wiem, jak to się czyta. Nie wiem, czy z...
O nie.
Oj.
Dobra. O. Okej. O, nasza piłka.
Dobra, na szczęście.
Nie, jednak nie. Wybiję ją, wybiję ją. Nie wybiję, ale ręka była.
Dobrze. A, długa.
Brawo, jeszcze całkiem niezłe podanie i ponownie.
O.
Ojej, ojej, o, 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 o.
To jest sędzia.
Gdzie ty stoisz?
O, nie wiem.
<laughs> Okej.
Tak, strzeliłem, że wybiegłem się z boiska, nie? O. O. Benayoun gra w pierwszym.
Spokojnie. Nie da się dośrodkować Gervinho. Okej, podanie w sumie jest jeszcze gorsze. Brawo, bramkarz.
No ale jest tu Sirigu.
Nie mam za bardzo pomysłu, co zrobić, więc pozwolisz, że wykopię.
No, no. To jest zawsze, zawsze dobry pomysł.
No, no, Alex. Okej, dobra, Alex zdążył. Bez jakichś większych problemów.
Wejdziesz? Wejdziesz? Oj.
Okej.
O. No i skontuzjowali, no.
Jeszcze raz.
No i Menes się nagrał generalnie.
A, podałem.
Oj.
Oj. No i bramkarz tak zaczyna?
I jeszcze jeden.
<laughs> Tak niewiele brakowało jeszcze, byś kontuzji dostał.
<laughs> No właśnie.
Dobra, gdzie tutaj ktoś jest nasz? No jak to spalony?
Sędzia. Ale Gameiro jest niski.
No, w porównaniu do Mertesackera.
Dam szansę. Tak w 70? Jak będziemy wygrywać?
Mhm. To co? Chcesz zmianę, tak? Zrobić?
Nie, nie, nie. W 70.
A, okej.
30.
O, nie ruszyłeś do piłki, sorry.
O, sorki.
Oj, to sędzia jest. Tak się zastanawiam, dlaczego się nie mogę na niego zmienić. Podobny strój ma nasz arbiter. Ojejku, bramkarzem, tak? To wolałbym nie stracić. Okej, jednak straciłem, ale na szczęście nie w obronie.
Ale od razu odzyskana i piłka i tutaj myślę, że... O, dobrze. O, jest chyba jeszcze...
Kto to jest z defensywnych pomocników tam na ławce? Nie wiem.
Jeszcze raz będzie? Nie, okej. O, przejąłeś piłkę.
Nie. Ale no, no chyba.
Chyba cię przewróciłem. Nie, okej, to...
O.
O, brawo, brawo sędzia.
I ty strzelasz, bo ja byłem faulowany.
Nie, jednak ty strzelasz.
A
Ne, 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 będzie strzelał, czy ktoś inny?
cóż. Nie, nie będzie Nene strzelał. Będzie strzelał mój ostatnio jeden z ulubieńców.
Poradzę ci się trochę pospieszyć, bo zaraz sam uderzysz. Och, Bodmer, no proszę. I uderzenie i...
Aj, <laughs> złapał. <laughs> Sorry.
Nie, no okej. Jakaś szansa...
No wiesz, że karnych najlepiej nie wykonuje, dlatego chciałem zaskoczyć go i w środek strzelić, no.
A, okej, no to go zaskoczyłeś. O, Jerzy nam zabrał piłkę i teraz idzie z kontratakiem Mertesackerem.
No mogliśmy wygrywać, a tu zaraz zremisujemy.
Nie...
I to wszystko przeze mnie.
Dobra, wybija chyba. Tak? Tak, udało się wybić.
Dobra. Tak.
Wow!
<laughs> Sorki.
Okej, nie no, chciałeś grę uspokoić, rozumiem twoją decyzję.
<laughs> Nie, chciałem przerzucić ciężar gry na drugą stronę, no ale to też niekoniecznie wyszło.
Okej, dobra, ale tak teraz trochę gra wygląda, jakby była trochę na czas, chociaż w sumie nam to jest na rękę jak najbardziej.
I jeśli on gra na czas, a przegrywa, to jak najbardziej jestem na tak i...
Chociaż teraz akcja może być groźna, bo podanie niezłe.
O, właśnie, nie wiem czy wie, nie wiem czy...
O nie, to może być gol. Okej, nie.
Oglądałeś może Mam Talent ostatni?
Nie, nie oglądam raczej.
Był... No cóż, pies był, który potrafił liczyć.
No to możesz opowiedzieć historię.
<laughs> Tak.
Tak? Wow.
Ciekawe, nie?
No, rzeczywiście.
O.
Wow, okej. Może podam do góry.
Ja spróbuję się to jakoś tak przyspieszyć.
Pokiwać, tak? A, nie, dobra.
Nie, przyspieszyć i...
O.
Ło! Szkoda, że to było tak daleko i to był Gameiro, a nie, nie wiem, Pastore, sorry.
Co tam Ibrahimowicz, którego, zresztą PSG będzie się jeszcze na pewno przyjemnie spalony. Okej, przyjemnie grało w 13.
Powiem ci, że tak, teraz PSG będzie kimś takim, czy klubem takim jak był Milan, to znaczy pełnym technicznych zawodników i bardzo dobrych. No zresztą dwóch zawodników Milanu tam jest, plus do tego dochodzi Pastore właśnie, Nene i Nes oraz jest tam jeszcze Orał, który jest teraz chyba lepszy niż Gameiro, to znaczy szybszy.
Lavezzi. Wow.
I tam kilku rezerwowych, plus w pomocy przecież jest Bodmer, nie wiem, znaczy, to znaczy nie jestem pewny, czy ci zawodnicy wszyscy są, bo kogoś chyba PSG sprzedało, tak?
Nie mam pojęcia, wiesz, nawet.
No właśnie ja też tak nie bardzo, ale
Jeżeli ktoś chce, to może nas oczywiście poprawić.
tak, ja to już standardowo, że błędy robię, więc chyba się nie...
Okej, jak tam strzały? No, teraz nieco lepiej. 5 strzałów, 3 strzały. Przy 3 strzałach naszego rywala. Robisz jakieś zmiany, czy to oni?
Owszem.
Motta zejdzie?
Okej.
To chyba.
Chociaż wiesz co, z tyłu lepiej może tam nic nie ruszajmy, to całkiem nieźle wygląda.
Ale chcę uspokoić grę, nie?
No dobra.
Motta niby jest defensywny, ale Sissoko ma dobry strzał z daleka i całkiem niezłe podania, więc...
Okej, nie mam problemu. Jeżeli tak sobie poradzimy.
A! Zaskoczę cię. Miałem to zrobić w 70, no ale...
Bramkarza zmieniłeś?
Nie.
A, okej. Gameiro schodzi.
Mhm. Dałem szansę młodemu... Młodemu? Ile on ma lat?
Wiesz co, no wolałbym się nie wypowiadać, żeby nie walnąć jakiejś gafy.
<laughs> No ale tak...
Nie wiem.
Ile ci się wydaje?
Serio? Okej.
Może...
Może chcesz to ty strzelaj, ja wolę siedzieć cicho i skupić się na grze.
<laughs> Ja nie... Oj. O.
O, dobra, na szczęście sobie przeszkodzili. Zaraz sporo farta mieliśmy. I Sissoko, dobiegniesz!
No.
No prawie dobiegłem, Sissoko.
No Sissoko raczej jest od podań i strzału z daleka niż od biegania, no ale...
No, trochę miał...
O, oj, oj.
O nie, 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 nie.
O.
To nie może być gol, to nie może być gol.
Nie, nie będzie.
O nie, co was tutaj tak dużo? No ludzie, no więcej tych piłkarzy tutaj nie mogło być.
Chyba ktoś tu gra 1-4-5.
Aha, okej.
O.
Nie no.
Ruszysz, sorki.
Nie zdążyłem ruszyć nawet.
Myślałem, że ruszysz.
Nie no, bo mam...
Ale Rau chyba jest dość młodym zawodnikiem, nie? Znaczy, mniej niż 28 lat.
No to prawdopodobnie tak. Okej, o nie, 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 nie. Po nagraniu oczywiście to sprawdzimy. W razie co można wstawić jakąś adnotację.
Chociaż wiesz co? Pograj chwilę sam.
<laughs> Okej.
Bo mnie to irytuje. Ma lat szybciej, szybciej 26.
No to proszę bardzo. No jak to rzut wolny, czy pan arbiter jest poważny?
Jest, ale starszy.
O, jesteś już, to całe szczęście. To może uda się przejąć piłkę od razu. Jednak nie. Chociaż z drugiej strony, okej, ładnie obrońca, ale nikogo nie było w pomocy ustawionego w ten sposób, aby... O nie, to będzie dośrodkowanie, nie? O, piłka przedłużona, bramkarz, brawo. Jedziemy z kolejnym szybkim kontratakiem. Chociaż teraz znowu mi się sprint zepsuł. O nie, no to cudownie. Zamiast sprintować będę teraz... Ej, no to już jest rzut wolny.
Okej, a dobrze było.
Karny. Dostałem
Jak będziesz miał piłkę Sissoko z tak 20 metrów powiedzmy, czy 25 nawet, to możesz uderzać, co?
Mhm. Okej.
Bo nim to warto, naprawdę warto próbować. O!
No i przepchnął mnie Mertesacker.
No cóż. <laughs> Mertesacker może jest wolny, ale siły ma za to dużo.
Mhm, tym bardziej jeżeli ktoś nie ma sprintu.
On ma...
Koło 30 przyspieszenia. Tylko głównie chodzi mi o moich graczy, którymi ja steruję tak dokładniej.
100.
Nie wiem, czy w niektórych momentach po prostu sprint zmienia się w taką jakby kontrolę piłki szczególną.
Tempa, tak?
O, właśnie, kontrola tempa, tak to się nazywało. Dobra, daleko wyrzucę, bo tam ładnie gościu ustawiony. A, no dobra, nawet piłka do Sissoko doleciała, więc nie jest jakoś tragicznie.
No.
Tym bardziej, że ponownie jesteśmy...
Zagraj długo, zagraj długo, Sissoko. O.
Próbowałem.
Nie zdążyłeś. No cóż. Bywa i tak, ale Sissoko chyba kontuzja. Co nie jest wcale dobrą wiadomością dla niego, bo on...
O.
Ops.
Jest, okej. No nie, naprawdę.
A, dobra. O, dobrze.
Ale to może to będzie gol. To, nie, okej. Teraz, nie wiem, limit chyba farta w tej akcji już wykorzystaliśmy, tak więc teraz musimy grać nieco bardziej uważnie.
Nie, dobra. Pewniej.
No, pewnie również.
Generalnie gramy do przodu, ale...
Nie wiem, czy Gameiro nie prezentował się chyba nieco lepiej, nie?
To znaczy...
Nikt w ataku w sumie w tej połowie.
Orał jeszcze jako tako nie miał...
No.
Orał jeszcze nie miał jako tako sytuacji w sumie do strzelenia żadnej. Nie miał jednego strzału chyba nawet.
Aha, okej, no dobra. No to rzeczywiście.
Więc tak lepiej. O! Za to może teraz będzie miał.
Piękny strzał, ale Szczęsny broni.
A, chciałem z takie... Oj, myślałem, że Sissoko przyjmie. Chciałem z takiego w sumie loba, <laughs> no ale niekoniecznie mi to wyszło. W sensie parabolem, nie?
Wow. Okej.
Dobra. O, nasz wolny.
Czy sędzia gwizdnął dwa razy, czy tylko ja takie wrażenie odniosłem?
Tak, tak, tak.
Dobra.
Tak. Gwizdnął dwa razy.
A, za mocno. Uuu, za mocno.
Oj. No trudno. Rozumiem, chciałeś uspokoić grę.
<laughs> Tak. Uczę się od najlepszego. Okej. Nie, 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 przedłużę to przedłużę.
To jest super.
Jest, przedłużyłem jakiś...
Oj, ja jakimś cudem nie podałem. Dziwne.
No i tak, i teraz brak... O nie, chociaż Arszawin jest chyba trochę szybszy od Maxwella. Nie, jest, okej. Ponownie sporo farta. Serio by się ta druga bramka przydała.
My chyba naprawdę wykorzystaliśmy już całego farta. Chociaż mimo wszystko trochę nam go przybyło po tej sytuacji Orał, który no, mógł strzelić bramkę.
A.
Podałbym ci, tylko nie bardzo mam gdzie, bo tu coś się roi od obrońców.
No to dobra, to możesz dryblować.
Znaczy ja bym ci teraz wrzucę może. O, no widzisz.
Pięknie. Brawo, idealnie.
O, pięknie.
No i w ten sposób mamy 2-0, tak więc wynik nieco bardziej uspokojony. I to, że nasi rywale mieli sporo pecha, się na nich teraz zemściło.
Znaczy chyba na nas się to jakoś też chyba odbije, tak mi się wydaje.
O.
No właśnie.
Okej, ale Jerzy, no właśnie, kolejna sytuacja sam na sam, którą nie wykorzystał na szczęście.
Wow, brawo, Alex.
O! Alex, widzisz, to jest właśnie Brazylijczyk.
Tak. <laughs>
Brazylijczyk w składzie dużo.
Sissoko!
Oj, pięknie. I to jest...
Sissoko będzie miał okazję. Możesz uderzyć sobie swoim finezyjnym strzałem.
Tak, widzę. Nie, nie finezyjnym.
Okej.
Sissoko ma mocny, ale finezyjny nigdy nie próbowałem tak naprawdę, ale mocnym to naprawdę dobrze idzie.
No dobra.
I chyba znowu troszkę... A, jednak.
Jest, brawo. No i...
I to jest mój ulubieniec.
<laughs> Okej, no to Bodmer trochę się zrehabilitował.
Karnego nie strzelił, ale...
No i mamy 3-0, tak więc zakończenie naszego sezonu, może tak to najładniej będzie jakoś określić.
Powiedziane.
Tak.
Może nastrzelamy jeszcze do 4, co?
No okej, nie ma problemu, jak się uda. Ale spalony teraz minimalny.
Tak. Chciałem teraz spróbować piętą, kurde to.
Okej, widzę, że nie odpuszczasz. 6 minut.
No nie. Jeden już strzał piętą miałem niestety obok bramki, to może wyjdzie.
No, możliwe. O nie, trochę nie.
O, i to chyba jest błąd ich obronny, no nie zdążyłem.
Ale niewiele brakło. O, teraz Sissoko, jaki pressing.
O, ojej.
No proszę.
Widzisz, to jest Sissoko.
Oj. Gorzej, jeżeli ktoś mu ucieknie, wtedy ma problemy z...
Dogonieniem go.
No właśnie o to mi chodziło.
<laughs> Ale w końcu jest defensywnym pomocnikiem, nie musi być zbyt szybki.
Okej. O, już się widzę, wziąłeś teraz za trikowanie.
Aj. Sprawdzę coś, ok?
No skoro...
No dobra. Jednak nie.
Okej.
Bo chciałem sprawdzić, ile mniej więcej gwiazdek ma sztuczek.
Wiesz co, no mogłeś spróbować...
Mathieu.
O, dobra, sorry. Teraz...
Nie, spoko. W sumie wygraliśmy to.
No.
Może nawet damy im honorówkę, co? Bo im się należy.
No skoro tak chcesz, to nie ma problemu.
Jeśli strzelą.
Okej, to co? Nie no, samobójczej raczej nie będziemy strzelać, co nie?
No cóż.
Bo to już jest raczej...
Dobra, nie. Jak ci piłkę oddać, no ale...
O, nie, lepiej.
O! Jeszcze 4 będzie, co?
Nie wiem, możliwe.
Rzucisz czy sam?
Mogę wrzucać.
Oj.
<laughs> Co?
Prawie przewrotką, no ale niestety obrońca zablokował.
No, okej. Nie wiem.
Ale to ładne by było zwieńczenie serii, co?
Może gdybym jednak strzelił. No, byłoby ładne. No i mecz ładny. No nie wiem, chyba tak nie można meczu nazywać. No ale w każdym razie spotkanie zakończone zwycięstwem, tak więc pozytywny ostatni odcinek.
To może na zakończenie pochwalisz się swoimi statystykami, celność podań.
76%.
Ajej, miałem 3% mniej.
A, no to widzisz.
<laughs>
No i dwie asysty.
No ja jedną asystę i dwie bramki. A podań ile miałeś?
Podań miałem 55.
Ojej, 10 mniej. No cóż.
O, no proszę.
<laughs>
No okej. No to już chyba powoli się z wami zaczniemy żegnać.
No nawet trochę szybciej niż powoli.
Okej, no dobra, w takim razie skoro nas pospiesza ktoś, no to do usłyszenia do następnego odcinka.
I pa.